Małego psa i jest dla niego duża.
Mieszkańcy Ciska zgodnie z tradycją rozpoczęli nowy rok koncertem noworocznym w Gminnym Ośrodku Kultury.
Gmina wspiera G O K po to, aby takie nieoszlifowane diamenty, które dzisiaj mogły występować przed nami, miały okazję się narodzić.
W organizację tego wydarzenia jesteśmy zaangażowani wszyscy, to znaczy pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury w Cisku, jak również instruktorzy, a koordynacja tego wydarzenia jest, jest mi dana i to ja jestem odpowiedzialny za, za całokształt. Mam nadzieję, że Państwo będziecie się dobrze bawić, tego Państwu i sobie życzę.
Tancerki oraz mażoretki regularnie uczęszczają na zajęcia, dzięki czemu prezentują najwyższy poziom na scenie. Pod okiem profesjonalnych tancerek członkinie ulepszają swoją motorykę ciała.
E, Ćwiczymy kilka lat w Gminnym Ośrodku y, Kultury w Cisku. Przygotowania, powiem, raz w tygodniu tylko ćwiczą dwie godziny. Poza tym mają jeszcze akrobatykę w każdą sobotę i w związku z tym no, musi być ta wprawa gimnastyczno-artystyczna. Żeby móc y, tańczyć z pomponem, potrzebne są właśnie takie elementy.
Grupa taneczna Figle tak naprawdę przygotowała się e, przez pół roku do tego występu. E, było to co prawda tylko występ jednego tańca, ale poświęciliśmy na to bardzo dużo czasu ze względu na to, żeby to wszystko zgrać żeby, w całość. Em, Mam nadzieję, że wszystko wy- wyszło dobrze i że całość grupy e, zatańczy spójnie.
Jak mówi klasyk, śpiewać każdy może, ale na zajęciach w Gminnym Ośrodku Kultury każdy nauczy się, jak robić to dobrze. Podczas koncertu usłyszeć mogliśmy zarówno grupy, jak i solistów.
Spotykamy się co czwartek e, i generalnie ja nie jestem jakby głównym instruktorem zespołu Cecylia, natomiast e, z powodów rodzinno-sympatycznych pani Patrycji zastępuję przez, przez trzy miesiące ostatnie. E, No i pracujemy razem, e, przygotowałyśmy repertuar pod kątem e, właśnie tego dzisiejszego koncertu. Przygotowałam dla Państwa, zwłaszcza dla dzieciaków, które prowadzę, taką niespodziankę w postaci też mojego występu, żeby miały, żeby widziały, jak to jest, nie? Po, po tej już drugiej stronie. Przygotowałam, myślę, dwa hity. Będzie to piosenka Lady Gagi, Oscarowa, a na koniec Time to Say Goodbye.
Oprócz śpiewu usłyszeć mogliśmy również różnorodne instrumenty, na których grali utalentowani i młodzi muzycy. Żeby zacząć grać, przede wszystkim potrzebne jest dobre nastawienie, a w kwestiach technicznych pomogą prowadzący.
Dyrektor przedstawia tak naprawdę całą pulę, na których można instrumentach grać. No tam jeszcze są dęte instrumenty. No akurat w moim wypadku to jest akordeon i klawisze. Każdy tak naprawdę uczeń jest inny. E, no podejście też dla każdego ucznia musi być inne. Są młodsi, starsi.
No, jakoś sobie radzimy, no ale trzeba troszkę psychologicznego podejścia.
Składam to w całość wszystko, żeby każdy wiedział, w którym miejscu ma wejść, kiedy skończyć grać, kiedy może odpocząć, a kiedy ma zagrać. My spotykamy się w poniedziałki o godzinie dziewiętnastej, tak między półtorej a dwóch godzin. Trzeba mieć chęci, a resztę da się poskładać. Czasami często doradzam jaki instrument, jak ktoś nie wie, na, na co się zdecydować, to doradzam w tej kwestii.
Podczas koncertu noworocznego uczestnicy zajęć Gminnego Ośrodka Kultury mieli okazję zaprezentować swoje umiejętności mieszkańcom oraz swoim najbliższym. Wydarzenie było prawdziwą ucztą artystyczną.